Nie udało nam się nikogo złapać e, angielskojęzycznego albo kto by mógł po polsku coś wytłumaczyć więcej.
A tu co jest?
Jesteśmy tu świadkami bardzo strasznej tragedii. Ludzie z matki z dziećmi e, śpią na przygotowanych, przygotowanych leżankach, na, nawet na podłogach, na korytarzach.
Taki konwój mieszka ludzi, wiesz, żeby zabrać.
E, tutaj jest sklep Tesco, tak? Cały czas przyjeżdżają, przyjeżdżają nowi ludzie. No jest tutaj ruch, jest naprawdę tutaj ruch. Jak, jak na lotnisku bym powiedziała. Ale no widzieliśmy, widzieliśmy straszne, straszne y, momenty. Jest miejsce. Ludzie mogą tu przyjechać, mogą, mogą sobie spróbować się gdzieś przedostać dalej. Na razie tutaj warunki są na jakie są, ale, ale ważne, że jest ta pomoc, że jest możliwość.
Вихід не тут.
Prezydent.
Uciekaj.
No co to nie wiesz? Powiedz Maszy, że...
شو الاسم؟
Jak...
Gdzie jest kremy na morze?
Wychodzimy.
Gdzieś.
To nikt.
To w prawo, wiesz?
Nie jest to co na strajkach, nie jest to co na marszach, ale tej policji trochę tutaj było. Eee, tak, ewidentnie chyba naprawili problem z studentami, którzy wyganiali, wyganiali kobiety z dziećmi z łóżek, bo nie widać ich tutaj na razie.
Dziwne, że jej jest o wiele mniej.
Gdzieś tam mignęło, mignęło parę tam z przodu, myślałam, że jest więcej, ale, ale nie.
Cztery, pięć kobiet było jeszcze, wiesz?
Wydaje mi się, że to był taki problem, to będzie problem falowy, który będzie nachodził, e, po prostu większa grupa będzie gdzieś nachodzić co jakiś czas. No wygląda to, wygląda to strasznie tutaj.
Ja mówię, że nie mogę tak, bo ja, ja nie pojadę tak. Nie dość, że miałem tam załadowane, to one mi do bagażnika, nie, że ja nie, nie. Ale
Kako Putin?
Tak, całe szczęście, że naprawdę nie leje. No bo to po prostu byśmy
Bo to jest jedna od nas, jedna od nas, nie?
Wolontariat.
No. Pomagamy. W każdym razie widać, że pomagamy i ewidentnie pomoc jest potrzebna. E, nie wiem, jak to się od, odbije na, na Polsce, tak? Jak to będzie wyglądało za jakiś czas. E, jak my, jak my utrzymamy tyle ludzi, bo, bo ci ludzie przyjeżdżają tutaj, mm, oni nie mają tutaj miejsca, nie mają pracy, oni są oddelegowywani do różnych miast e, i to będą ludzie, których będziemy musieli utrzymywać. Wojna jest straszna i, i straszne jest to, co tutaj widzimy. E, są poszkodowani przede wszystkim, no, no przede, przede wszystkim są poszkodowane kobiety z dziećmi, bo to one zostały tutaj rzucone i, i to nie jest ich wina. To nie jest ich wina, to nie jest też nasza wina, ale nie wiem, jak Polska sobie z tym poradzi, bo, bo jest to duże obciążenie dla naszego państwa. Tak samo widzimy tutaj autobusy, które krążą cały czas, bo jechaliśmy z Medyka i, i na okrągło mijały nas, na, są obstawiane e, nawet już przez Straż Miejską, e, żeby przejeżdżać jak najszybciej, jak najszybciej tych ludzi transportować w głąb Polski. E, no nie wiem, kto za to płaci, <laughs> bo jakby nie patrzeć, od tygodnia mm, wzrosły ceny paliwa e, z pięć dwadzieścia na, na siedem złotych, nawet ponad, bo tutaj jeździliśmy, to tutaj ceny są około siedem, ponad siedem złotych za, za litr palina, paliwa dziewięć pięć. Na pewno powinniśmy pomagać, bo, bo to jest niezaprzeczalne. Wojna to jest straszna rzecz, oni tam nie mają gdzie wrócić, tam jest e, wszystko bombardowane, e, zamykane, a każdy, kto jest na ulicach, jest brany za, za możliwe potencjalne zagrożenie. Tak więc oni tam nie pójdą sobie do sklepu, nie pójdą sobie do szkoły, tam nie ma możliwości, żeby e, normalnie żyć, rozpoczęła się wojna. E, a u nas my ich przyjmiemy, tak? Tylko zastanówmy się, czy forma przyjęcia jest e, jak najbardziej akceptowalna, e, bo nie ma tutaj żadnej kontroli. Jest paru policjantów. E, wiem, że potrafi ich być więcej, bo byłam nie na jednym marszu i wiem, że, że mamy tych policjantów dużo. Trzeba się też zastanowić nad tym, nad tym, że mamy otwartą e, granicę e, dla wszystkich, którzy przekraczają, którzy przekraczają e, granicę ukraińską, a to oznacza, że mogą przekraczać ją też inni. Przyjedzie, bo jak zaraz ruszy, to będzie go słychać pewnie. Autobusy odjeżdżają jeden za drugim. To jest niekończące. Trzeba się zastanowić, e, czy działania polskiego rządu, które były, e, były tak bardzo mocno naciskane, żeby granicę białoruską, białoruską e, pilnować, tak? Budujemy płot za ileś tam milionów. E, wysłaliśmy tam naszych policjantów, nasze wojsko, e, poświęciliśmy na to dużo funduszy, e, a teraz otworzyliśmy granicę i nikt jej praktycznie nie kontroluje, bo tutaj e, różnej, jak widać tutaj e, różni ludzie są, granica jest otwarta, każdy korzysta. Każdy korzysta. Mm, najbardziej no, tutaj odbija się to na, na tych kobietach e, i dzieciach, bo, bo oni tutaj przyjechali po pomoc, e, a między, między nich się dostają e, różne, różne osobniki. E, no my chyba spóźniliśmy się na ten przyjazd tych studentów. E, <laughs> Spóźniliśmy się na przyjazd studentów, e, pewnie jeszcze będą, ale na razie się minęliśmy, było tylko widać parę tak gdzieś z brzegu. Ale tak jak widać, no dużo ludzi jest, sami ocencie. No ja nie będę oceniać, czy to jest dobre, czy to nie jest, czy to jest złe. E, Na pewno to będzie miało jakieś negatywne skutki, ale też pewnie pozytywne. E, Musimy zostać ludźmi wtedy, kiedy jesteśmy potrzebni. E, Bądźmy ludźmi, pomagajmy, ale rozsądnie zastanówmy się nad tym. Ja apeluję do rządu, żeby też nie otwierał e, rąk do wszystkich, tak jak nie jedna posłanka e, powiedziała, że każdy, kto przyjedzie, dostanie pięćset plus, dostanie socjal pełen, dostanie mieszkanie. E, Nie, nie kłamcie, nie kłamcie, bo dla nas tego nie ma. My ciężko tu pracujemy, ciężko staramy się cokolwiek e, tutaj uzyskać. Dla nas tego nie ma. Polska podupadała. E, Wcześniej już wiemy o tym, że, że bardzo mocno dociskają nas ceny, dociska nas inflacja, e, a będzie tylko gorzej. Przyjmujemy teraz bardzo dużo ludzi, którzy będą e, potrzebowali naszej pomocy, będą potrzebowali tego, żeby im pewne rzeczy zapewnić e, i będziemy musieli zrobić to my, my jako obywatele polscy, bo oni sami tego nie zrobią. A rząd obiecuje dużo, a nie wiem, czy się z tego wywiąże, bo nie ma jak. Bo jak się wywiąże, jak mamy tutaj benzyny, benzynę po siedem złotych e, i wszystkie produkty, które są w sklepach, drożeją, wszystko drożeje, e, prąd, gaz, wszystko drożeje, a my chcemy przyjąć taką liczną grupę ludzi, która potrzebuje pomocy ze wszystkim. To nie jest tylko pomoc jednorazowo, że, że damy e, posiłek, damy ciepły koc. To jest pomoc, która będzie wymagała e, długo, długofalowych skutków e, i długo, długo trzeba będzie po prostu pomagać tym ludziom. Nie wiem, no zastanówmy się, jako obywatele powinniśmy wiedzieć, jaka jest sytuacja. E, wiemy, że media głównego nurtu nie pokazują e, tego, jak jest naprawdę, tylko biegną tam, gdzie jest, e, gdzie jest sensacja, albo to, co jest wygodne dla, dla rządu, dla polityki, tak? Bo, bo niestety no, dwa lata nam pokazały, że, że media są bardzo polityczne e, i nie chcą pokazywać tego, jak naprawdę jest. Ja dzisiaj tu przyjechałam po to tylko, żeby zobaczyć, czy faktycznie jest tak dużo ludzi, czy mamy tutaj może jakieś inne narodowości, jak to wygląda, jak wygląda pomoc, jak wygląda pomoc od rządu, jak wygląda pomoc policji. No przyznam, że jest, przyznam, że jestem rozczarowana, bo, bo policji jest mało. Pomagają, no widać, że pomagają, bo, bo każdy tutaj pomaga, każdy widzę, że ręce przykłada do pracy, ale jest tego mało, jest to bardzo słabo zorganizowane i jest to tylko wyłącznie dzięki pomocy mm, dobrych ludzi, a nie naszego rządu, który tak głośno mówił o tym, że przyjedźcie, my wam pomożemy, my wam damy wszystko, e, zapewnimy, a, a nie widzę ich tutaj, nie widzę tej pomocy. Nie wiem, jak jest dalej. Jesteśmy teraz e, w miejscu niedaleko Medyka, to jest Przemyśl, tutaj jest to centrum całe takie e, rozwozowe, że tak powiem, <laughs> że rozwożą na różne, różne miejsca, no i tutaj nie widać tej pomocy rządu. Widzimy tutaj bardzo dużo samochodów prywatnych, które przyjechały, przyjechały typowo właśnie pomóc, e, rozwieźć gdzieś dalej e, po Europie, nie tylko po Polsce, po Europie. E, miejmy taką nadzieję, że ci ludzie wszyscy mają gdzie trafić i że, że uda się to tak zorganizować, żeby, żeby nikt nie został poszkodowany, ani my, ani oni.
E, No jest tutaj konflikt, który nie jest nasz, a my bardzo się mocno w niego angażujemy. E, Trzeba zastanowić się, czy jesteśmy w stanie podołać finansowo, finansowo przyjąć tych ludzi i czy jesteśmy w stanie naprawdę rzeczywiście im pomóc, czy tylko ściągamy ich na wspólne biedowanie. Bo, bo to nie jest e, kwestia ściągnięcia ludzi i, e, i zostawienia ich samych sobie, tylko powinno to być zorganizowane. Ja nie widzę, żeby rząd, żeby ktokolwiek się angażował w to, oprócz tego, że przyjechali się troszkę popromować e, i pojechali dalej. Tak więc zobaczymy, jak to będzie się rozwijało. E, Mam nadzieję, że będzie szło w dobrym kierunku. E, Ja tutaj nie oceniam. Nie oceniam, czy to jest dobre, czy to jest złe. Ja przyjechałam to tylko pokazać, e, żebyście wy mogli sami ocenić, żebyście mogli zobaczyć, e, jak to wygląda z innej perspektywy niż tylko z mediów e, głównego nurtu.